Hello, dzień dobry, witam Was o poranku i zapraszam Was na Back to Uni vloga, po prostu chciałoby się powiedzieć back to school, ale to już nie szkoła, to już wracamy na studia. Dzisiaj jest mój pierwszy dzień, 1 października, także czas wracać do szarej rzeczywistości po wakacjach, po tym wszystkim. Powiem Wam, że te wakacje bardzo jakoś i tak długo mi leciały. Mam wrażenie, że te po maturze, pomimo tego, że były dłuższe, to były dla mnie krótsze. Może dlatego, że wtedy więcej podróżowałam, a teraz trochę jednak troszkę mniej. Nadal widziałam sporo miejsc w sumie w te wakacje, ale już nie aż tak może intensywnie jak w tamtym roku. Nie wiem, w każdym razie bardzo jestem wdzięczna za te wakacje, były bardzo fajne, a teraz znowu całkiem ekscytujący okres. Ja się, no wiadomo, że z jednej strony nie chce mi się trochę, bo się rozleniwiłam przez wakacje, ale z drugiej strony bardzo się cieszę na ten powrót na studia, bo lubię moje studia po prostu i cieszę się, że mogę to powiedzieć i życzę każdemu z Was, żebyście mogli, bo większość z Was wie, moich widzów właśnie teraz zaczyna studia, więc życzę Wam, żebyście już niedługo mogli to również powiedzieć o swoim kierunku i pamiętajcie też, że nawet jeżeli coś tam Wam się nie spodoba i stwierdzicie, że okej, to nie była dobra decyzja i to nie jest Wasz kierunek studiów, to nie ma w tym nic złego, żeby ten kierunek po prostu zmienić. To nie jest żadna ujma czy coś takiego, że źle wybraliście studia, to tylko taka mała przypominajka ode mnie. Ja się maluję, za chwilę Wam pokażę, co kupiłam. Właśnie zrobimy sobie taki haul back to uni, bo mam parę nowości. Od razu chce się bardziej studiować, jak się ma nowe rzeczy, wiecie, do nauki, do ubrania i tak dalej. Owsianka cynamonowa tutaj do makijażu i lecimy. Czas na smoothie, banan, truskawy, jagody, jeszcze więcej truskawek, mleko i odżywka białkowa. Ja tutaj mam akurat słony karmel, nie wiem, czy to pasuje. Możliwe, że nie, ale wydaje mi się, że i tak nie będzie czuć tego smaku, bo jagody tutaj wszystko, wiecie, przejmą kontrolę. Najpierw czas na outfit. Na razie mamy taką czarną bazę. Wygląda, jakbym szła na pogrzeb, ale nie, za chwilę to naprawimy, tą sytuację. Mam do tego jeszcze taką czarną, elegancką kokardę i coś zrobię tutaj z włosami. Nie wiem, czy to jest dobrze, bo ono mi tak trochę spada. Mi się nisko, ale dobra. Niech na razie będzie tak. Do tego, słuchajcie, leci marynarka. O, w ogóle muszę wam pokazać jeszcze moje nowe krzesło. Tak się prezentuje w marynarce. Jest tak oversize'owa. Fajna. I to jest moje nowe krzesło, <laughs> prezentuję. Przerwę od outfit checku. Kupiłam sobie nowe krzesło, bo to gamerskie uważam, że po pierwsze nie pasowało do mnie, po drugie już się zniszczyło, po trzecie nie pasowało do całego pokoju i do całego wystroju, także myślę, że to wygląda o wiele lepiej, fajnie, że się jeszcze kręci do tego. No i tak jakoś od razu, szczerze, mój pokój zrobił się większy, przestronniejszy, bo jednak krzesło gamerskie mi sporo przestrzeni zajmowało.
Także tak, wydaje mi się, że już szczerze jest fajnie, już mogłabym tak wyjść, ale teraz stawiam na dodatki i właśnie back to uni zaczynamy teraz, <laughs> co kupiłam. Między innymi kupiłam, to wiadomo, nie tylko na uczelnię, ale myślę, że najczęściej właśnie na uczelnię będę go nosić. Taki oto pasek z Ralpha. Tutaj ma takie małe logo i to, co jest w nim super, dlaczego go wybrałam, to, że jest on dwustronny. Tutaj brązowy, tutaj czarny i to jest właśnie dostosowane totalnie do moich potrzeb, tak? Bo czasem, tak jak dzisiaj właśnie, chcę dodać element brązu, bo będę miała brązowe buty i zaraz Wam pokażę jeszcze jeden brązowy dodatek, więc właśnie teraz tak trochę w outfitach stawiam na takie małe, niby małe dodatki, ale jednak one robią serio dużą robotę. I to jest, słuchajcie, jedyny pasek, do którego ja nie muszę dorabiać dziurek po prostu. To jest hit, bo wzięłam sobie go w najmniejszym rozmiarze. Więc mamy taki outfit i teraz uwaga, rzecz, którą zakupiłam właśnie już typowo specjalnie na studia, jest to torebka Longchamp. I słuchajcie, ja dawno mi się ta torebka już podobała, ale właśnie po pierwsze nie byłam pewna, jaki rozmiar, jaki kolor i w ogóle ona długo też nie była dostępna przez internet, w sensie nie dowozili do Polski po prostu, a teraz już normalnie dowożą. I taki oto prezencik na nowe rozpoczęcie studiów sobie sprawiłam. Idealnie wydaje mi się, że pasuje tutaj do dzisiejszego outfitu. Tutaj element brązu fajnie meczuje z tym paskiem, z tą marynarką i taki niewymyślny, bardzo klasy jest ten outfit, ale mi się podoba. I ona jest w rozmiarze M jak coś. I tutaj w takim kolorku beżowym, to nie jest biały, może wyglądać w kamerze, trochę przekłamuję. To jest beż. Ja wiem, że on się będzie bardzo brudził, ja wiem, że wziąłem chyba najmniej praktyczny kolor, ale no trudno, taki mi się najbardziej podobał, więc będę ją po prostu czyścić. Wiem, że ona fajnie schodzi płynem do naczyń, także będę ją szorować. No i wyglądam jak studentka co najmniej, także fajnie. Muszę wejść za 15 minut, a jestem w ogóle nie gotowa. Dobra, słuchajcie, kolejną rzeczą jest iPad. Jestem bardzo zadowolona z tego zakupu, bo już od jakiegoś prawie miesiąca go sobie używam, robię sobie na nim notatki lekturowe dla Was i w sumie fajnie mi się sprawdza. Tutaj sobie do niego dokupiłam na Temu takie etui. I dokupiłam sobie do niego Apple Pencila, tego USB-C oryginalnego, ale na moim TikToku @joannapietrzak10 możecie znaleźć porównanie tego oryginalnego z zamiennikiem, nie wiem ile razy tańszym, ale <laughs> bardzo, bardzo dużo, z właśnie też z Temu i tam możecie zobaczyć w sumie, co się opłaca bardziej, także tak, w kolorze różowym, a zresztą wstawię Wam tutaj odpakowywanie tego iPada. Kochani moi, co my tu mamy? Zapraszam Was na unboxing wyczekiwanego przeze mnie długo prezentu ode mnie, dla mnie na nowy rok akademicki. Stwierdziłam, że zakupię to, ponieważ wiadomo, można pisać na kartkach, ale tutaj mamy dużo fajnych funkcji. Czasami są sytuacje, kiedy wykładowca... Dobra, robię unboxing, już nie gadam.
ASMR. Okej. Zdarza się tak, że wykładowca wysyła na bieżąco podczas wykładu, wiecie, czy tam ćwiczeń bardziej, ćwiczeniowca, podczas ćwiczeń coś wysyła i na tym na przykład każe nam znaleźć błędy, tak przynajmniej było, na metodologii na przykład. I wiecie, jak ja mam na komputerze to pozaznaczać, w sensie zaznaczyć to jeszcze tam mogę na pewno, ale już napisać sobie, do czego dotyczy ten błąd i co i dlaczego, to już tak trochę gorzej. Dobra, więc właśnie ten sprzęcior ma mi ułatwić naukę i wybrałam różowy. Dobra. O! <laughs> To jestem właśnie ja. Mhm. Przepiękny kolor, naprawdę. Zniżka edukacyjna jakaś taka weszła 6%, co prawda to jest praktycznie nic, ale zawsze coś, wiecie, legitymacja studencka tutaj się przydała. No i dobra, odpalamy to cudo. Ładowara. Mhm. Zakupiłam jeszcze ten podstawowy rysik. Taki, również ten najstarszy, nie jest to tutaj nic specjalnego, już go tutaj wcześniej akurat odpakowałam, ale ten najstarszy, czyli ten za 400, nie? Nie wiem, jakie tam są nazwy. Po prostu one wydaje mi się, że się jakoś super między sobą nie różnią, bo w zasadzie tylko wejściami do ładowania. Tutaj to się tak fajnie otwiera, rozsuwa i tutaj się ładuje wejście typu C. Tak. Dzisiaj mam, słuchajcie, studia od 11:30 do 16:30, więc niedługo, ale i tak zrobiłam sobie drugie śniadanie do szkoły, smoothie i właśnie kanapeczkę tutaj, proszę bardzo, pyszną z dynią. I zabieram Was z sobą na pierwszy dzień. To nie jest mój pierwszy dzień studiów, ale i tak wiecie, emocjonujący, bo 3 miesiące nie byłam na tej uczelni, także może coś się pozmieniało, może ludzie się zmienili, ciekawe. <laughs> Powiem wam, kochani, że mam tyle motywacji na nowy rok szkolny, na nowy rok akademicki, że cieszę się po prostu bardzo, się tak elegancko właśnie ubrałam. Od razu się, mam wrażenie, lepiej czuję, w sensie serio, lepiej się czuję, jak się elegancko ubiorę, nie wiem, czy to normalne, ale tak jakoś ostatnio mam. Dobra, stoicie, to jedziemy. To Wam opowiem jeszcze, że dzisiaj rano, żeby się dobrze nastawić, to sobie słuchałam latino piosenek i wiecie, miałam imprezę z rana tutaj. W ogóle to, że zaczynam na 11, to jest super, bo to jest po prostu idealna godzina dla mnie, można się wyspać. No jest przecudownie. Teraz prawdopodobnie za chwilę stanę w ogromnych korkach, ale może jakoś to przeżyjemy. Dzisiejszy dzień oceniam bardzo pozytywnie. Ja miałam Wam coś nagrać, ale w sumie nic się za bardzo nie działo, w sensie nie wiem, no grupy się bardzo wymieszały, bo na pierwszym roku miałam tak, że na żadne zajęcia się nie zapisywaliśmy sami, tylko wszystko mieliśmy narzucone przez uczelnię. Wynika to głównie raczej z tego, że po prostu, z tego co słyszałam, że po prostu uczniowie, studenci pierwszego roku nie poradziliby sobie, w sensie jeszcze nie wiedzą, jak działa USOS, bo większość uczelni ma właśnie USOS-a i że mogliby sobie po prostu nie poradzić, nie? Że to jest jakiś taki dodatkowy dla nich, no nie wiem, stres, dodatkowa rzecz do ogarnięcia, więc już lepiej po prostu nie, no kurde, tak, wjedź mi w dupę, no powodzenia.
<laughs> I co? No i nie mieliśmy po prostu, mieliśmy z góry ustanowiony plan w tamtym roku, a w tym już była rejestracja. I wiecie, rejestracja na przedmioty to jest po prostu walka. Tak samo jak była walka w tamtym roku na WF-y. Już na szczęście WF mi skończył, miałam tylko na pierwszym roku, więc uhu, po prostu cieszymy się i radujemy, bo WF na studiach to nie jest nic fajnego. W sensie i tak wydaje mi się, że jest trochę lepszy niż w szkole, ale nadal to nie jest nic fajnego, dlatego cieszę się, że mam już to ze sobą. No a teraz była właśnie rejestracja na 6 przedmiotów, na ćwiczenia się po prostu zapisywałam, no bo wykłady to wiadomo mamy wszyscy razem, ale do grup ćwiczeniowych 6 się zapisywałam sama, więc to była walka. No i tak sobie po prostu ustawiłam ten plan, żeby nie mieć żadnych okienek, żeby tam, no w sumie nie miałam jakichś większych, no ludzie się zapisywali tak głównie, że mi pasowało pod pracę, nie pod jakieś tam, jak mają pół etatu, bo sporo osób u mnie jednak chodzi do tej pracy, tak? Ja nie miałam takich problemów, ale i tak ustawiłam sobie tak po prostu plan, żeby było mi wygodnie i żebym była chociaż z kilkoma, wiecie, tam moimi dziewczynami, z którymi mam najlepszy kontakt, więc tak się w miarę udało. Mój plan uważam za całkiem udany. Udało mi się również zapisać tam, gdzie chciałam na lektorat, czyli na język po prostu, na angielski na C1, do tej samej pani, co byłam w tamtym roku i byłam zadowolona, także myślę, że teraz też będę i po prostu tą walkę, tą wojnę uważam za wygraną. No i teraz dlatego mam sporo motywacji na nowy rok. Nie wiem, ile to potrwa, myślę, że maks do końca tego tygodnia, bo to jest takie typowe. Tak samo jak się rozpoczyna nowy, wiecie, zawsze nowy rok szkolny, kupujecie sobie nowe zeszyty, nowe zakreślacze, nowe wszystko i przez pierwsze tam kilka stron prowadzicie takie ładne te strony, tak się staracie i w ogóle, po czym po tygodniu maksymalnie macie już wywalone i już bazgrolicie. No ja tak przynajmniej miałam, może nie będę uogólniać, ale myślę, że jest to takie dosyć normalne. No także co? No taka jest kolej rzeczy, taka jest rzeczywistość. Ja lubię jakieś takie nowe początki w każdym razie. Dzisiaj już mogłam totalnie przećwiczyć sobie mojego iPada w akcji i myślę, że spisuje się znakomicie. Uczę się dopiero na nim jeszcze tak ładnie pisać, ale wydaje mi się, że i tak idzie mi coraz, coraz lepiej i naprawdę te notatki są coraz ładniejsze. No i moje postanowienie właśnie, że w tym roku będę się uczyła regularnie w miarę, okej. No bo nie chcę sobie tego tak zostawiać na przed samą sesją, jak to zrobiłam w tamtym roku, tylko chcę to mieć ogarnięte wcześniej. Dobra, a już odchodząc od spraw studenckich, bo może nie wszystkich to interesuje, przejdźmy do tematu mojego trądziku, który ostatnio mnie tak zaatakował, ale to tak mnie zaatakował, słuchajcie, o matko, dzisiaj jest mega zimno, ale słońce jest takie od rana, że wali po oczach po prostu. To do mojego trądziku, co pewnie widać, chociaż nie wiem, bo światło jest dziwne, ale no, trądzik ostatnio mi wrócił po prostu. Wrócił mi ze zdwojoną siłą totalnie. Mam Epiduo, czyli coś, co mam receptę na Epiduo, czyli taki lek, który maść właściwie na twarz, na osoby z trądzikiem, które zmagają się, pewnie to testowały, pewnie dermatolog wam to przepisywał i mi kiedyś to naprawdę uratowało twarz, więc ja teraz to właśnie chciałam. I I mam nadzieję, że też mi to uratuje twarz, aczkolwiek, jak wiecie, Epiduo jest bardzo silną maścią i ona tak wysusza mocno buzię, niesamowicie wysusza twarz. Jeszcze jak macie twarz w ogóle z tendencją do przesuszania się, to już koniec. Ja raczej mam taką tłustą mieszaną, ale teraz to jaką ja mam suszarnię na twarzy, to jest po prostu katastrofa. Ja aż nie chcę za bardzo nakładać makijażu, no ale z drugiej strony muszę, bo mam czerwone te pryszcze aktualnie. Więc mam taki totalnie tutaj dylemat, co ja mam robić z tą moją twarzą. I teraz już wygląda źle po tych kilku godzinach na uczelni. Wracam do domu, pierwsze co mam marzenie to po prostu zmyć to wszystko z siebie. No bo wiecie, jak używacie tego typu takich silniejszych rzeczy, no tak samo jest przy izoteku, przy jakichś takich tabletkach. Ja się boję brać tabletek i nie wezmę raczej nigdy izoteku, nic takiego, pomimo tego, że już od lat się zmagam z trądzikiem, to nie wezmę izoteku, no ze względu na moje problemy z jelitami, a to jest jednak bardzo mocne, wyniszczające od środka też, wiecie, lek, więc raczej takich doustnych rzeczy brała nie będę, muszę się leczyć po prostu zewnętrznie, nie? Więc mam nadzieję, że to Epiduo mnie uratuje, ale ono na początku ma to do siebie, że po prostu przez kilka, kilkanaście dni, nawet kilka tygodni jest wysyp na twarzy po prostu spory. I trzeba sobie z tym wysypem poradzić, nie? Więc ja aktualnie jestem w trakcie jeszcze większego wysypu, ale mam nadzieję, że w końcu mi to pomoże. Jak nie, to nie wiem już po prostu czego próbować dalej, powiem wam, że jestem bezsilna, więc jeżeli przeżywacie to, co ja, po prostu trądzik, to trzymam kciuki mocno za was, żebyście wytrwali i chciałam wam powiedzieć, że jestem z tym z wami i mam nadzieję, że w końcu sobie wszyscy z tym poradzimy i się z tym uporamy i buziaki!
Okej, chciałam się <laughs> pochwalić, jaki zrobiłam sernik pistacjowy, ale zobaczcie, jak wiele z niego już zostało. Mojej mamie chyba posmakował. Ale to dobrze, dla mnie komplement, bo mi prawie nigdy nic nie wychodzi. A tutaj widzicie jakiś pierwszy sukces. Także jak mnie śledzicie na Instagramie, to już widzieliście, tam podawałam Wam też przepis. No ogólnie zapraszam na Instagrama, no a sernik wyszedł pyszny, także jestem z siebie dumna.
Słuchajcie, już włączyłam jesienny mood i herbatka tutaj jesienna musi być. Dzisiaj mam dzień wolny na szczęście na studiach. I miałam właśnie teraz poranne korki. Tutaj ile słówek mam nowych z angielskiego, bo najpierw ja się uczyłam angielskiego, a później ja prowadziłam polski. Muszę poprawić moje notatki, bo jestem bardzo niezadowolona z tego, na czym pracuję w tym momencie i muszę dla moich uczniów właśnie porobić nowe. To jest taki game changer, mi się tak chce uczyć przez to, ale na początku strasznie, strasznie ciężko mi szło. O, mogę Wam pokazać, taką mam, taka jakby vision board, taka no coś trochę motywującego w miarę na tapecie, trochę też w jesiennych kolorkach. A tutaj zrobimy szybki tour po tablecie, bo wiem, że Was to interesuje. Już mnie zasypujecie na Instagramie pytaniami na temat właśnie tego, żebym zrobiła tour. Tutaj mam przypomnienia, mam o Vinted, mam spakować, ktoś ode mnie kupił paczkę.
Tutaj mam w Widgetsmithie takie ładniejsze widgety możecie sobie robić. Pogoda oczywiście, trzeba wiedzieć, jak się ubrać, wiadomo. Tutaj pierwszy katalog Study, moi drodzy, czyli mamy Duolingo, uczę się tam hiszpańskiego. Diki to jest najlepszy słownik, jeżeli chodzi o angielski. English Score do robienia certyfikatu, no tam sobie takie C1 ćwiczę rzeczy. Na Legimi mamy książki, ale jeszcze z tego nie korzystałam. Szukam jakiejś takiej aplikacji, gdzie będą tańsze książki. Może ktoś mi coś poleci, bo na razie nie za bardzo mam coś takiego. Study Bunny to jest taki słodki króliczek, który Wam mierzy czas nauki. To bardziej myślę będę wykorzystywać, jak realnie zacznie mi się sesja i będę się uczyć. O, zobaczcie, macie takiego króliczka tutaj. I o, jakąś marchewkę trzeba mu dać, a go też cię karmi czasem <laughs> chyba. No i jak wiecie, Wam im dłużej się uczycie, to tym bardziej możecie go potem ubierać w jakieś tam ładne ubrania i takie tam rzeczy, więc śmieszne. No Unity, słuchajcie, wiecie, że jestem miłośniczką tej aplikacji, już Wam to polecałam, bo tutaj macie po prostu, no na przykład takie piękne notatki ze wszystkich przedmiotów tak naprawdę znajdziecie. Szczególnie z lektur, to co potrzebujecie, macie tutaj przeboskie notatki. Quizlet, oczywiście moja ulubiona notatka moja ulubiona aplikacja do fiszek. Także tyle, jeśli chodzi o study. Biurowe, oczywiście tutaj takie nudy, to nic ciekawego. Do notatek, to najczęściej pytacie, gdzie robię w takim razie notatki. I tutaj Wam pokazuję, bo ja tutaj testuję różne rzeczy. Wciąż jestem w trakcie testowania. GoodNotes. Uważam, że za bardzo wyhypowana aplikacja i troszeczkę niepotrzebnie. No tutaj sobie widać, że coś testowałam. Słuchajcie, a oczywiście jest ta funkcja, która jest fajna, że jak sobie weźmiecie tekst, to Wam zamienia pisany tekst, czyli na przykład napiszę lekcja i ma nam to zamienić, o, a widzicie, zamieniło nam mi na waja. Więc w języku polskim niestety to nie działa za dobrze, po angielsku działa, ale tak to nie liczcie za bardzo na to, że Wam będzie zamieniało na taki tekst pisany, bo jest z tym problem. A ta aplikacja kosztuje 150 zł, więc uważam, że bez sensu. Ja mam tutaj trzy darmowe zeszyty, więc sobie z nich korzystam, ale nie wydam na to 150 zł, bo już przetestowałam i uważam, że są inne aplikacje darmowe, na przykład Notatki Plus, aktualnie moja ulubiona, które po prostu mają te same funkcje, a są bezpłatne, więc po co przepłacać, tak? Nie lubimy przepłacać. Ja ostatnio polubiłam pisać na czarnym papierze. Tutaj na przykład notatki z metodologii sobie już robię na czarno, ale pokażę Wam moją pierwszą notatkę. Uwaga, bo to jest funny mega. Moja pierwsza notatka, która mi się wydawało, że w miarę wyszła, to jest, uwaga, Ferdydurkę. Proszę, tak wygląda moja notatka z Ferdydurkę. Ja byłam z niej dumna. W tym momencie uważam, że jest brzydka po prostu. Jakoś strasznie brzydko tutaj bazgroliłam. O, tutaj sobie ćwiczyłam nagłówki, proszę, proszę. I notatka z chłopów również strasznie brzydko napisana i wygląda to nieczytelnie i nieładnie. No i bo zobaczcie, jak to się kurde zlewa w całość. No ciężko mi tutaj coś odczytać. Jakąś za grubą pisakiem pisałam, dziwnym.
Natomiast już teraz tak wygląda na białej kartce psychologia społeczna. No po prostu tak samo jakbym to zrobiła na papierze, tylko że troszeczkę ładniej wygląda pisanie, widzicie? Mamy takie, no nie wiem, ja lubię te funkcje, które tutaj są. Te brush peny całkiem fajnie działają. Wiadomo, że nie robię tego jeszcze jakoś pięknie. Ja mam też brzydki charakter pisma, więc nie liczę, że tablet to zamieni na coś ładnego. Aczkolwiek mamy w notatkach zwykłych, niestety to działa tylko w zwykłych notatkach. Mamy taką opcję, jeżeli macie tutaj zaznaczone, jeżeli macie nową aktualizację i zaznaczone po prawej pismo ręczne, o, widzicie jak przeskakuje? Po prostu poprawia Wam brzydko napisane na ładnie napisane. To jest fajne. Oczywiście nie zawsze, nie zawsze, tutaj na przykład akurat lekcja mi załapała, nie wiem czemu, ale i tak jest taka funkcja i ona weszła przy nowej aktualizacji, także się cieszę bardzo z tej funkcji. Poza tym, jeśli chodzi o notatki, to Free Notes, Cola Note, Kilo Notes, to są te trzy również fajne. To bardziej jakiś tablet map myśli, to też do map myśli, ale tak typowo do notatek, to właśnie notatki, Kilo, Cola Note i Free Notes, te cztery wystarczą. No i jeżeli chcecie płacić 150 zł, to Good Notes. Takie podstawowe aplikacje, myślę, że nic ciekawego. Tutaj sobie też takie dodałam zdjęcia jesienne, żeby się w klimat jesienny wprowadzić. To-do lista, właśnie jakieś takie windowsowe rzeczy, bo to wszystko mi zapewnia uczelnia, także mam takie. Jeśli mieli jeszcze jakieś fajne aplikacje do polecenia, to piszcie w komentarzach, chętnie przyjmę. A teraz biorę się za właśnie notatki i już nie mogę doczekać, jak będziemy wspólnie robili sobie study with me. Po prostu myślę, że taki content będzie się fajnie tej jesieni robiło. Ja niestety jestem chora, co pewnie po nie powidać i słychać. Chciałam bardzo iść dzisiaj na siłownię, to był taki idealny dzień na siłkę, ale no niezbyt to będzie rozsądne w moim aktualnym stanie. Rozłożyłam je po prostu, bo byłam na koncercie na roztańczonym PG Narodowym i tam było tak zimno, że po prostu zamarzłam. Trochę się też źle ubrałam. No i co? I teraz na pierwszy dzień studiów, na pierwszy tydzień jestem po prostu chora.
Zaczynamy dzień, tak jak u mnie ostatnio, od puddingu chia i przecieru z mango. Za chwilę zrobię sobie coś bardziej sycącego, bo to jest takie sycie tylko na chwilę, ale i tak fajny sposób na rozpoczęcie dnia i ostatnio to jest po prostu moje ulubione takie mini śniadanko.
Jesieniara mood załączony, tutaj herbatka z miodem i cytryną i upiekłam dzisiaj cynamonki, proszę bardzo. Przepysznie wyszły, co prawda nie zrobiłam tej polewy, co robią ludzie na TikToku, tylko po prostu sobie posmarowałam serkiem takim homogenizowanym, ale po prostu same w sobie smak cynamonek uwielbiam, jeszcze takie na ciepło, świeże po wyjęciu z piekarnika, coś pięknego. A teraz pokażę Wam masę superowych paczek, jakie do mnie przyszły.
Także na początku paczka od Philipsa, jest to maszynka do golenia Philips
One Blade Intimate i to jest właśnie też fajna, taka delikatna maszynka do takich delikatniejszych miejsc, na przykład miejsc intymnych się też super podobno sprawdzi, także muszę przetestować. Następnie paczka od Deli, zobaczcie jaka fajna w ogóle, w jakiej fajnej formie i tutaj z takimi kieszonkami, sorry, jestem w stanie w trakcie robienia paznokci, w sensie muszę je poprawić. W takich szafeczkach mamy pochowane rzeczy do brwi. To jest cała przesyłka z rzeczami właśnie do pielęgnacji brwi. A następnie paczka z perfumami oraz błyszczykami. Totalnie zakochałam się szczególnie w tym zapachu perfum i one są dostępne w Rossmannie. Teraz czas na Adidasa i zobaczcie, dostałam od nich całą gamę ich nowej kolekcji perfum, także się mega cieszę. Szczególnie te dwa różowiutkie są totalnie takie moje klimaty, moje zapachy, takie słodkie, orzeźwiające.
Dzień dobry kochani, nie odzywałam się do Was kilka dni. Stwierdziłam, że nie będę Wam nagrywać wszystkich dni, kiedy ostatnio chodziłam tak naprawdę głównie albo na uczelnię, albo po eventach. I były to naprawdę fajne dni, ale jakoś zapomniałam trochę o tym vlogu. Mam wrażenie, że ten wrzesień, październik to są takie miesiące, gdzie naprawdę tych eventów robi się sporo, przynajmniej w tym roku. Naprawdę byłam na wielu bardzo, bardzo fajnych eventach. Dzisiaj zwykle chodzę z Laurą, ale dzisiaj ona miała uczelnię, a ja miałam akurat wyjątkowo wolne z okazji inauguracji, dlatego wzięłam mojego chłopaka i też się fajnie bawiliśmy. Zwiedzam też ostatnio warszawskie kawiarnie, włączyłam totalnie tryb jesieniary, piekę już któryś raz, którąś serię upiekłam cynamonek. Tutaj zobaczcie, jakieś jeszcze mi zostało kilka. Co prawda te nie wyszły takie pyszne jak te ostatnie, ale po prostu kocham cynamon i wszystko, co jest cynamonem, jest automatycznie dobre. Teraz ogarniam Usosa i tutaj podpinam sobie przedmioty i ogarniam parę rzeczy na studia. Mogę Wam jeszcze na koniec tego vloga powiedzieć, że po prostu zakup iPada to jest jeden z lepszych zakupów. Jak ja często nie jestem gdzieś tam zadowolona ze sprzętu Apple'a tak w 100%, to tutaj naprawdę, poza tym, że wzięłam troszkę za małą pojemność i teraz jednak trochę żałuję, bo już znam siebie i wiem, że będzie ciężko się zmieścić, to poza tym jestem z tego sprzętu bardzo zadowolona, więc nie jest to może jakiś taki konieczny zakup na studia, ale myślę, że jak zaczniecie studiować, to możliwe, że będziecie chcieli jednak coś takiego się zaopatrzyć i wtedy bardzo, bardzo polecam. Tak poza tym, co tam jeszcze u mnie, moja cera cały czas przechodzi wzloty i upadki, teraz znowu jest z nią gorzej, ale mam nadzieję, że powoli małymi kroczkami będziemy wchodzić na lepsze tory, dlatego jeszcze raz przypominam, że jestem tutaj z Wami razem w tym problemie. Może macie coś do polecenia, może nawet już być na receptę, ale jak coś macie, coś po prostu nie tabletkowego, tylko zewnętrznie, co można na twarz, na trądzik nakładać, to dajcie mi znać. I buziaki, pa pa!